No i teraz zapowiadane wcześniej sportowe emocje. W Chorwacji trwa mecz Pogoń Szczecin kontra NK Osijek, ale większość kibiców Dumy Pomorza ogląda go w Szczecinie. Podobnie jak wierny kibic piłki nożnej Przemysław Plecan. Przemku, witaj i powiedz, jaki jest wynik i jakie emocje podczas meczu tu w Szczecinie.
Muszę przyznać, przepraszam, muszę przyznać, że fantastycznie ogląda się tutaj spotkanie w takiej atmosferze. Jest tutaj pełno kibiców. Jest tutaj pełno kibiców Dumy Pomorza. Widzimy, atmosfera jest wspaniała. Niektórzy już mają... To rozgoryczenie jest zrozumiałe, ponieważ portowcy przegrywają 1-0.
Gruba kurwa z TV PiS, nie ma opcji.
Przepraszam, przepraszam pana.
Widać, że bardzo niepożądane emocje podczas wejścia naszego kolegi. Do Przemka spróbujemy wrócić za chwilę. O ostatecznym wyniku, jak zakończył się mecz Pogoni Szczecin z NK Osijek, powiemy Państwu oczywiście w kolejnych serwisach. Ten najbliższy jutro o godzinie 7:30. Spokojnej nocy i do zobaczenia.